Znaczy się na pewno, na pewno nie był to nasz mecz. Yy, tak ma pan rację, że strasznie źle w niego weszliśmy. Nie wiem, czym to było spowodowane. Yy, niestety to nie był jakiś jeden zawodnik, może dwóch, tylko było widać po nas wszystkich. Nie wiem, czy trafił nas akurat na dzisiejszy dzień taki kryzys, ciężko stwierdzić. Yy, ale to nie zmienia faktu, że nasza postawa no, yy, nie zadowala mnie jako kapitana i myślę, że nasze, nasz, nasz każdego, bo to na pewno nie jest to, co robimy w innych meczach, co robimy na treningach i co sami od siebie oczekujemy. Jesteśmy charakterną drużyną, umiemy walczyć, potrafimy walczyć, a dzisiaj tego zabrakło, ale też y, muszę pochwalić zespół z Radomia, bo myślę, że też przyłożyli przez pierwsze dwa sety, przyłożyli się do tego, że ten mecz był dla nas, ten początek był dla nas ciężki, bo narzucili swój rytm gry, y, pokazali, że chcą. Było widać, że jest to dla nich bardzo ważny mecz, w cudzysłowie oczywiście mecz o życie, mecz za sześć punktów, nie za trzy. Było to po nich widać, było widać to w defensywie, było to widać na siatce, było to widać na zagrywce. Naprawdę nie mają się do czego przyczepić w swojej grze, a my tak naprawdę w każdym elemencie.
Liga zbliża się ku końcowi. Mieliśmy przed tym spotkaniem siedem punktów straty do, do Lubina, więc wiedzieliśmy, że albo trzy punkty, albo tak naprawdę to może być mecz ostatniej szansy. Wzięliśmy go i tak naprawdę dalej żyjemy, dalej jesteśmy na powierzchni, że tak kolokwialnie to ujmę. I super, tak? Gdyby, gdyby nie te trzy punkty, no nie wiem, czy dalej, znaczy jest jeszcze dalej kilka, kilka spotkań, ale byś, bylibyśmy w bardzo trudnej sytuacji. Jakby to, tą pierwszą kolejkę mieliśmy niestety tak ułożoną, że graliśmy, że tak powiem, no, szczubem, więc ciężko nam było jakby rozwinąć skrzydła.
Trzeba grać all in.
Ten, tak jak pan wspomniał, ten przełom przyszedł. Też sami po sobie czujemy, że jakby coraz lepiej gramy, tak na treningach to wygląda super, trener też to podkreśla niemalże po każdej jednostce, że widzi, widzi, że idziemy w dobrym kierunku, więc liczmy na to, że każde kolejne spotkanie aż do końca będzie to tak samo wyglądało.